Siemano, ja jestem LAPI K i zapraszam was na już kolejny odcinek z gry World Conqueror 4. I zapraszam też was na już piąty odcinek, w którym gramy państwem Bułgaria. Zapraszam do oglądania. Oczywiście w tamtym odcinku pokonaliśmy całą Mongolię i zaczynamy już podbijać resztki Rosji. Weszliśmy już w stan wojny z Indiami i z Chinami. Chiny nam łatwo pójdą, tylko się trochę martwię, że ten generał nam trochę namiesza w szykach. A jeszcze sobie zobaczymy na tych. Ten jest nawet dobry. I ten też jest nawet jakoś dobry. Ale dobra. Weszliśmy w stan wojny z tymi dwoma na razie państwami. I coś tam jeszcze atakowaliśmy Szwajcarię. Dobra, lecimy z pierwszą turą w tym odcinku. I chyba tam widziałem, że Amerykanie ruszają na Niemców. Nawet już mam piąty level, nawet zobaczę. Tak, Amerykanie już ruszyli. I to z grubą bombą. Teraz na pewno musimy tak. I zamiast już ruszać na tamto, musimy iść pomóc Niemcom i tym. Albo nie tak, tylko tak. Okej. Tak zrobimy. I od razu zaczniemy atakować w ten sposób te siły indyjskie. Ty sobie pójdziesz tam, a wy już zaczniecie atakować te tereny. Właśnie widzę tutaj, że jest nieciekawa sytuacja.
Ale dobra. Coś nam tutaj nie za bardzo poszło. Ale powinno nam bardzo dobrze pójść. Bo to nie są jakieś bardzo dobre jednostki wrogie. Lecimy. Jeszcze nie lecimy, a nie. Lecimy z kolejną turą. To ja się zaczynam bać, że Niemcy będą przegrywali wojnę i będę musiał już na dwa fronty lecieć. Na front azjatycki i na front tutaj Europy. Z Rosją na nawet łatwo pójdzie, ale teraz te tereny będą najtrudniejsze do przełamania. I musimy teraz tutaj dawać nasze praktycznie najlepsze jednostki, żeby wszystko poszło dobrze i sprawnie. Ale powinno być bardzo dobrze. Moim zdaniem oczywiście. Teraz sobie jeszcze ruszymy tymi o tutaj i tym o tutaj. A my się jeszcze tutaj ruszymy, bo chcemy iść weprzeć Niemców, bo już widzę, że tutaj się nawet Kanada już się zdesantowała. Ale dobrze, lecimy za następną turą. Najgorzej by było, gdybym musiał lecieć na dwa fronty. Ale my tutaj sobie damy radę. Bo co to by było, gdybyśmy sobie rady nie dali.
Ale damy sobie radę, bo my jesteśmy silnym państwem, to powinniśmy sobie dać radę. Mówię wam, najtrudniej jest mi pokonać te Indie. To jest takie, takie niefajne, że ja ich pokonać w ogóle nie mogę. Za niedługo pokonamy. O, jeszcze tutaj na nas idą. To my też już zaczniemy, ale z tych tutejszych górnych rejonów atakować. Jak tak bardzo Indie do nas chcą przyjść, to my im na to pozwolimy. Tylko że na naszych warunkach. Bo na innych warunkach nie będziemy siedzieć. Dobra, kończymy kolejną turę. To jest tak jakby taka miniseria, dlatego że chciałbym przejść jednym państwem całą rozgrywkę. Ale za niedługo powinno nam się to udać, no to i tak bez różnicy. Ja sobie tu zrobię tak. Ale powinniśmy sobie dać radę. I na pewno już będziemy mieli przyjęte kolejne państwo chińskie i w tym czasie też. I teraz mamy, bo będziemy musieli walczyć z Indiami na dwa fronty. Na front ten, gdzie mają więcej jednostek i tutaj Amerykanie mi jeszcze pomagają z drugiej strony. I z tej strony.
I to jest taki mały problem. No my tutaj dążymy do pięknego zwycięstwa. Teraz dla mnie najtrudniejsze będzie to, że będę musiał jeszcze z tej strony atakować trochę od tego, zobaczę, o, stąd już będę musiał atakować właśnie te jednostki i Indii. I stąd też, i jeszcze chińskie. No to w dodatku jeszcze stąd przysyłają posiłki im Australia i Ameryka. Dzisiaj będzie taki trochę nudniejszy odcinek, ale musimy... Od razu mówiąc, nie będzie dużo przejmowania, ale będzie dużo walk, które wam się powinny spodobać nawet. No i kolejne miasto chińskie już za nami. I jeszcze kolejne miasto chińskie też jest już za nami. Ale damy sobie spokojnie radę. Te działa są na tyle dobre, że my możemy atakować przeciwnika, a on nawet nam nie odda czasami.
Ale już pomału będziemy wygrywać z przeciwnikiem. Jeszcze musimy iść zobaczyć co tam na terenie z Rosją. I tutaj będę musiał już tworzyć dużo tych oddziałów czołgów. Oj. To zrobimy tak. Ale jeszcze. Jeszcze nie przejmiemy tego przedostatniego miasta rosyjskiego. Chyba że... Nie. I to już zaczniemy robić wojska i jeszcze z innych kierunków. Dobra, kończymy tą turę. I za niedługo już będzie koniec odcinka, moi drodzy. Tylko teraz musimy utrzymać te kawałki przy sobie. Ale powinniśmy sobie dać radę. I z tej strony też. Ale pomału będziemy wygrywać. Ech. Najtrudniej jest właśnie ich obronę przełamać. I to jest fakt. Najpierw zobaczymy na górę do Rosji. Przejęte. Lecimy do następnego, do ostatniego miasta rosyjskiego w tych rejonach.
Ech. Już kończymy, moi drodzy. Przypominam wam, żeście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i kliknęli dzwoneczek. Cześć!